What do you believe in, boy? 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 Something to believe in. What do you believe in, boy? Something to believe in.
Może zacznijmy od początku, co zaczęło się w tym domku. Wiosna, marzec 2019, pierwsze kroki w tym temacie. Pierwszy film, drugi, trzeci, a pod domem plaga dzieci. Marta Mister Byku wjechali na chatę. Człowiek srebra taśma, Michael wziął YouTube na klatę. Później był motocykl i chowany w nocy, Apollo bez dachu zyskało na mocy. Otwarcie basenu zrobiło robotę. Belki trampoliny, mamy ziomal też rolkę. Nasz YouTube'ów nie powstydziłby się mały.
Się witam, ekipę odpalamy. Filmów było dużo, będzie jeszcze więcej. Skumaj to mordo, że to dopiero czerwiec.